Witam Państwa. Co to się działo? Co to się działo? Uzdrowiska pół ze śmiechu się skręcało. Tak kiedyś śpiewał Wojciech Młynarski o zakochanym basiście, nieszczęśliwie w jednej z kuracjuszek. I te słowa przypomniały mi się, gdy obserwuję, jak rozwija się inba wokół Konrada Berkowicza, o którym ogłosił jeden z portali, że w Ikei w trakcie zakupów został zatrzymany pod zarzutem, że nie zgłosił iluś rzeczy, które wrzucił do koszyka i nie zapłacił za nie. Sam Berkowicz tłumaczy się, że miał na uszach słuchawki, że nie słyszał, no zagadał się, zasłuchał się, nie zwrócił uwagi na to, że części przedmiotów w koszyku nie policzono. Potem ochrona się zorientowała, zapłacił mandat. Sprawa wydawałoby się drobna, ale nie w dzisiejszych czasach, kiedy każde takie potknięcie polityka wywołuje całą kaskadę, no bo pojawiają się kolejne elementy. No, jedni przypominają, że kiedyś Berkowicz wezwał do bojkotu Ikei, dlatego że była patronem tęczowego marszu osób LGTB. No i oczywiście inba, dlaczego teraz chodzi, skoro kiedyś wezwał do bojkotu. Inni z kolei już omawiając szum, jaki jest w sieci, z triumfem piszą: Berkowiczowi nikt nie wierzy, przez przypadek to można wynieść pietruszkę. No i tak się nakręca, nakręca, bo kolejne z kolei już depesze na portalach to są już z kolei podsumowania tego, co mówią internauci, a internauci wiedzą tyle, ile dowiedzieli się w bardzo krótkich, wyrazistych streszczeniach. W związku z tym no, można ciągnąć łacha, tym bardziej, że to Konfederacja, którą duża część liberalno-lewicowych mediów szczerze nie cierpi, no a jeszcze dorzucają się rywale polityczni, czy to z PiS-u, czy to z lewicy, na przykład Łukasz Michnik, rzecznik Nowej Lewicy, głosi, że konfederaci mają lepkie rączki. W całej tej sprawie oczywiście, która jest typową taką gównoburzą internetową, wszystko to potraktowałbym jako swoisty taki specyficzny folklor polityczny, w którym wszyscy politycy uczestniczą i wszyscy potrafią dostać w głowę odłamkiem, gdyby nie jedna, jedyna okoliczność. Otóż informacja o tym, że poseł i wiceprezes Nowej Nadziei Konrad Berkowicz został złapany w sklepie Ikei na wynoszeniu towaru i że zapłacił karę, nie powoływał się na mandat, pojawiła się na portalu X Mariusza Gierszewskiego, dziennikarza Radia Z. I pojawiła się o godzinie 21:00. A już 16 minut później odezwał się Donald Tusk, który napisał tak. Jeden z liderów Konfederacji, Berkowicz, przyłapany na próbie kradzieży w Ikei. Mało w porównaniu z PiS, ale od czegoś trzeba przecież zacząć. No i tu sprawa to zaczyna się dosyć poważna, no bo tak, premier dużego kraju ogłasza i opiera się na twicie dziennikarza jednej z rozgłośni 16 minut po jego opublikowaniu. No, można zadać pytanie, skąd Donald Tusk był pewien, że to nie jest na przykład jakaś pomyłka albo nieścisłość. No, przypominamy, mówimy o premierze dużego kraju. No, już mniejsza z tym, czy premier dużego kraju powinien akurat poświęcać swój autorytet na komentowanie dosyć banalnego wydarzenia w sklepie. Ale w ślad za tym idzie drugie i to o wiele bardziej poważne podejrzenie. Skąd dziennikarz Zetki dowiedział się o tym? No przecież to nie jest takie oczywiste, że jeżeli dochodzi do incydentu w dużym supermarkecie, to informacja przecieka od razu do mediów. A może było na odwrót. Może było tak, że ktoś w policji jest wyczulony na to, gdy pojawia się w jakimś kontekście jakiegoś raportu nazwisko polityka opozycji i sięga wtedy po telefon do swojego zwierzchnika, o którym wie, że ten też wie, że błyśnięcie taką informacją pomoże w awansie. I taka informacja trafia według linii służbowej do premiera i premier ją wykorzystuje, aby dowalić nielubionemu politykowi opozycji. No, myślę, że można takie pytanie zadać. Jeżeli Tusk 16 minut po opublikowaniu informacji jest na tyle pewny, że to jest informacja stuprocentowo sprawdzona, a nie sądzę, żeby asystentka Tuska dzwoniła do dziennikarza Radia Z i się upewniała, to znaczy, że musiał wiedzieć, że to jest informacja potwierdzona. No skąd mógł to wiedzieć? No, czy nie mogło być tak, że ta informacja pierw trafiła do Donalda Tuska, potem ktoś z otoczenia prasowego wysłał ją do mediów, A potem Donald Tusk 16 minut po tym, jak pokazała się na antenie, dokładnie na portalu X, z oburzeniem skomentował całe wydarzenie. Nie wiem, wygląda dla mnie to dziwnie. Myślę, że są powody do zadawania pytania. Wiedzmy jedno. Premier ma dosyć władzy, aby móc kontrolować przepływ takich informacji z policji. A dla każdego ugrupowania politycznego, który sprawuje władzę, incydent, szczególnie taki, który można przedstawić jako kompromitujący, w wypadku polityków opozycji, jest to cenny kąsek. I dlatego nie będę razem z innymi przyłączał się do skakania po Berkowiczu. Wolę raczej zadać pytanie, skąd Donald Tusk 16 minut po pokazaniu się informacji, że Berkowicz miał incydent w Ikei, już był pewny, że to jest na 100% prawda i że jest to okazja do tego, żeby wymierzyć twitterowy cios w politykę opozycji. Dziękuję bardzo.